Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na kanale Wybrednej Marudy, a tenże materiał będzie nieco ryzykowny, bo wchodząc na influencerskie podwórko, to w zasadzie staje się na polu minowym i nie trudno o jakąś małą dramę. Dziś bowiem postanowiłam sprawdzić, co dzieje się w światku książek pisanych przez influencerów, czy moich internetowych bliższych bądź dalszych znajomych z branży, czyli będziemy czytać książki napisane przez twórców z sieci i głównie skupię się na twórcach z BookTube'a, czy Bookstagrama, czy BookToka. Sprawdzimy, czy działanie w internecie sprawiło, że jeszcze bardziej wciągnęli się w czytanie, rozwinęli się językowo, pogłębili wiedzę i to doświadczenie zmieniło się w powieść, czy też dostali szansę opublikowania czegoś niezbyt jakościowego tylko dlatego, że mają duże zasięgi, bądź trafili na modę przerzucania Wattpada na papier. Sprawdzimy to, poświęcę się dla nauki. Żeby było fair, ustalam jasne zasady. Podchodzę do każdej książki z otwartą głową, nie oceniam ludzi, tylko ich publikacje. Nie będzie tutaj personalnych dram. Celowo wybrałam twórców, których nie znam prywatnie albo zamieniłam z nimi dosłownie dwa zdania, co byście nie podejrzewali mnie o jakąś stronniczość. Będzie szczerze, merytorycznie i po mojemu. Przy każdym tytule powiem, czego się spodziewałam, co dostałam i komu dana książka może się realnie spodobać. I tak będę zadawać jedno kluczowe pytanie, czy to w ogóle powinno zostać wydane. No to zapnijcie pasy, przygotujcie herbatkę, popcorn albo coś mocniejszego, czyli kolę i zaczynamy. Emilię Jachimczyk możecie znać w książkowie jako MrukBooki. Na pewno gdzieś na TikToku wyskoczyły wam jej filmiki nagrywane z tatą. Swoją drogą Emilia daje mi vibe Majka sprzed lat, która nagrywała z mamą. Właśnie i Maja i Emilia są takie bardzo delikatne, mają podobną barwę głosu, content powiedziałabym no niemal familijny. No i przejrzałam, co tam Emilia napisała i z opisu najbardziej zainteresowała mnie powieść KissCam, po którą sięgnęłam i która okazała się trochę filmową komedią romantyczną, trochę fanfikiem w stylu o, Harry Styles wciągnął mnie na scenę na koncercie, albo czymś, co mogłoby polecieć na Disney Channel, co moglibyśmy postawić obok właśnie disneyowskiej randki z gwiazdą. Nasza Melody jest charakteryzatorką, to znaczy dostała się na swój pierwszy staż w takiej profesjonalnej firmie filmowej, gdzie będzie mogła aktorom robić nie tylko zwykłe makijaże, ale też charakteryzować ich na kosmitów albo postarzać. No ogólnie ma dziewczyna do tego talent. Jednocześnie, i tutaj niestety jest ten motyw Deus Ex Machina, kiedy w pierwszych rozdziałach wszystko dzieje się szybko, nielogicznie, nieskładnie, byleby po prostu popchnąć fabułę dalej, bo nasza główna bohaterka akurat włącza radio, dowiaduje się, że jest tam konkurs, w którym można wygrać bilety na mecz baseballa, czy tam czegoś tam, drużyny w każdym razie, którą ona uwielbia, więc ona bierze telefon, po jednym sygnale od razu się łączy z radiem, odpowiada bezbłędnie na wszelkie pytania i wygrywa bilety warte kilka tysięcy złotych lub też dolarów, ponieważ miejscem akcji będziemy przenosić się między Stanami a Warszawą. Niestety brak konsekwencji pojawia się nawet w tym, bo w wypadku tej książki w Stanach posługujemy się pensami zamiast centami, ale nieważne. No i nasza Melody na tym meczu się pojawia. Jej ojciec, z którym miała się wybrać, nie może z nią pojechać, więc ona ten jeden bilet sprzedaje jakiemuś chłopakowi, gburowi, który się do niej nie odzywa, tylko siedzi schowany pod czapką z daszkiem. No a kiedy podczas meczu, podczas przerwy kieruje się na nich kamera, ten sławny kiss cam, kiedy należy się pocałować na oczach wszystkich widzów, to nasza Melody bezpruderyjnie całuje obcego chłopa.
I mogłaby być z tego taka drama, jak wiemy. A chwilę potem okazuje się, iż nie jest to byle jaki chłop, tylko bardzo popularny muzyk, no i teraz zaczynają się problemy. On pracuje w branży muzycznej, ona pracuje w branży filmowej, więc każdy każdego w zasadzie tam zna, bo te ploty się jakoś tam roznoszą. No i po dłuższej rozmowie dochodzą do wniosku, że najlepiej będzie udawać związek. Z tym udawaniem też mam problem, bo rozumiem udawanie przed kamerami i tutaj chodź, złapiemy się za rączkę na ściance, no to jest logiczne. I logiczne też w tego typu historiach jest, że to uczucie tak czy tak zacznie się pojawiać. Natomiast nasza para również poza okiem kamer się całuje, a wręcz ze sobą sypia. Nadal mając w głowach, że udają związek dla mediów, kiedy żadna kamera tego nie filmuje w tym momencie. Jak to, kto kogo oszukuje? Czy oni po prostu chcieli się wczuć? I don't know. I don't know, I don't know. I to jest naprawdę taka milutka, głupiutka opowieść, która jest bardzo przewidywalna, bo my każdy jeden plot twist przewidujemy 200 stron wcześniej. No bo logiczne, że się to uczucie pojawi. Logiczne, że skoro ojciec dziewczyny ma wytwórnię muzyczną, a chłopak pracuje w muzyce, no to prędzej czy później coś się tam z tego wywiąże. Że jeżeli jakaś postać poboczna się zachowuje dziwnie, no to ma coś na sumieniu i my przez całą książkę szukamy zdrajcy, a mieliśmy go pod nosem jakby i to było oczywiste. Wiele jest tu elementów niespójnych, na przykład dotyczących, nie wiem, charakteru postaci, kiedy najpierw mówi się, że ktoś na przykład jest nieśmiałym introwertykiem, a w rozdziale dalej właśnie całuje obcą osobę, idzie na ściankę, rozmawia z największymi aktorami, z nimi flirtuje i w ogóle się dowiemy, że ma 10 różnych partnerów w ciągu tygodnia. Ale mimo wszystko nie mogę ująć tej powieści, że no ona jest po prostu miła i sympatyczna i daje mi vibe tych właśnie fanfiction z ukochanymi zespołami, które czytało się mając <laughs> naście lat. KissCam też poza romansem daje więcej, bo wokół dzieją się inne ciekawe wątki, czy to właśnie kwestia pokazania świata celebryckiego, że gwiazdy nie mogą mieć życia prywatnego, że chłopak sobie nie może spokojnie wyjść na miasto, do sklepu, tylko musi robić pełną charakteryzację i kogoś udawać, żeby pójść po bułki, bo inaczej się paparazzi zjadą. Jak bardzo trzeba zważać na słowa, zważać na ludzi. Jest też wątek związany z rodziną, z rozwodami w małżeństwie, rozwodami rodziców. Wątek związany ze starzeniem się, bo mamy tutaj dziadka, który choruje na demencję i bardzo wiele jest takich wzruszających momentów związanych z tą relacją dziadek-wnuczek, kiedy mężczyzna cały czas prosi naszego bohatera, żeby mu przyprowadził wnuczka, kiedy no ono stoi przed nim, tylko po prostu dziadek go nie poznaje. Więc jest tu potencjał, tylko to są takie drobne niedopracowania. Ten styl jest troszeczkę infantylny, bo nasi bohaterowie są dobrze po 20, zachowują się, jakby mieli lat 15. Ale to chyba jest też ten delikatny styl Emilii, mam wrażenie, która w taki sposób mówi do swoich odbiorców, tak się z nimi komunikuje i w ten sam sposób po prostu napisała książkę. Dobra, to opowiem wam trochę o Let Me Know Zuzanny Wólczyńskiej, bo naprawdę miło mnie zaskoczyła ta książka. Zuzę chyba pierwszy raz zobaczyłam na profilu jednego z wydawnictw, bo zajmuję się tam social mediami, no a potem trafiłam na jej prywatne konto, no i po czasie obserwowałam już newsy dotyczące wydania jej debiutu, którym właśnie jest Let Me Know. Bo wiem, że tam były jakieś Wattpady, ale no ja nie czytuję, także Tam nie znałam. Mamy tutaj historię, która skupia się na dwójce jednocześnie nastolatków, jak i osób prawie dorosłych, bo mamy dwie linie czasowe. Bi i Noah, którzy jako dzieciaki byli nierozłączni, siedzieli pod namiotami, zajadali się kwaśnymi żelkami, no widać, że byli połączeni tą taką magiczną nicią porozumienia. No aż tu nagle przychodzi dorosłość, chłopak wyjeżdża i wraca po 4 latach, całkiem inny, naburmuszony, ewidentnie ma jakiś problem do Bi, która tak się cieszyła na powrót swojego przyjaciela, no a tu proszę, on ją odtrąca. I jak się domyślacie, cała ta drama kręci się wokół niedopowiedzeń, nieporozumień, no i będziemy teraz zgłębiać, co tak naprawdę w przeszłości się wydarzyło, że chłopak wyjechał, że ten kontakt się urwał, że dziewczyna wciąż miała nadzieję na kontynuację tej przyjaźni, no bo to była z jej strony taka czysto przyjacielska relacja. Tymczasem no on strzelił focha i gadać z nią nie chce. No i tak naprawdę można powiedzieć, że cała fabuła kręci się wokół tego ich powolnego wracania do siebie, odkrywania, co się właściwie wydarzyło między nimi i radzenia sobie z tym całym bagażem emocjonalnym, jaki dźwigają. Nie jest to nic szokującego, powiedziałabym raczej, że to jest no, bardzo przewidywalne i widziane przez nas w wielu podobnych książkach czy komediach romantycznych. Każdy motyw czy scenę byłabym w stanie przyporządkować do jakiegoś innego tytułu, ale przyznam, że kompletnie mi to nie przeszkadzało, bo to nie podpadało pod kopię, co pod powiedzmy zaciąganie znanych elementów z wielu różnych źródeł. No a ja przez tę lekturę po prostu płynęłam, bardzo dobrze się bawiłam i mówiąc szczerze, wyczekiwałam, co tam się na koniec wydarzy, no bo na happy end to się nie zapowiadało. Let Me Know wydaje mi się, że poleciłabym fanom tych wszystkich młodzieżówek typu Tego lata stałam się piękna, bo do tego tytułu no to podobieństw jest naprawdę sporo. Może to nie bracia biją się tutaj o Bi, no ale Noah jest faktycznie takim Konradem, który niby naburmuszony, niby mu nie zależy, no ale dba o dziewczynę jak taki starszy brat i nie pozwoli, żeby jakiś inny chłopak się do niej przystawiał. Zresztą też mamy scenę z imprezą nad basenem, czy z ustrzeleniem maskotki w Wesołym Miasteczku. Także to jest jak najbardziej ten vibe, ale też podobny klimat, co na przykład w Lepiej niż w filmach, też od przyjaźni do miłości, też ten chłopak, który chce pomagać, a dziewczyna nie jest tego do końca świadoma, też uszczypliwości, ciągłe sobie dogadywanie, no ale czuć, że to jest z uczuciem, a nie z faktyczną chęcią sprawienia komuś przykrości. Co też na plus, kompletnie nie odczułam, żeby to był debiut. Jasne, to nie będzie język wysokich lotów, to jest prosta młodzieżówka, która do młodych ma dotrzeć, bo nie mamy tutaj spicy scen, ale jest napisana naprawdę ładnie, płynnie, potocznie, jedynie co to często powtarzane słowo tęczówki, no a skoro w audiobooku zwróciłam na to uwagę, to w papierze pewnie wyczaiłabym tego jeszcze więcej, ale okej, wybaczam. No i też jasne, są tutaj toksyczne zachowania i trochę używek, które niby w tym wieku nie powinny się pojawić, no ale umówmy się, to nie jest podręcznik do wychowania młodzieży, tylko powieść o młodych ludziach, a młodzi ludzie no czasem podejmują decyzje, które rozsądne nie są. I powiem tak, nastoletnia ja byłaby zachwycona i to totalnie, bo bohaterowie są tacy trochę uroczo niedojrzali, jakby wyjęci z pamiętnika z czasów, gdy naszym największym dramatem było, czy on to odczytał, ale nie odpisał. To jest dokładnie ten typ książki, który pochłonęłabym w 3 godziny, robiąc dramatyczne przerwy, naciskanie nią w ścianę, żeby bohaterowie wreszcie ze sobą raczyli szczerze porozmawiać, bo wtedy nie byłoby tego problemu. Ale współczesna ja też się świetnie bawiła, bo to jest po prostu urocze, ciepłe i bardzo łatwe do czytania. So toxic, że bardziej się chyba nie da i to w każdym tego słowa znaczeniu. Z Zocharett, czyli z Kamilą Kolińską, nie miałam nigdy przyjemności poznać się osobiście. Wiem, że działa prężnie na BookTubie, często wyskakują mi na główne jej omówienia dram książkowych czy jakichś tam kontrowersyjnych książek, więc byłam ciekawa, jak te swoje literackie spostrzeżenia wykorzysta we własnej powieści, a sięgnęłam po Oni nie są tacy źli, bo faktycznie po zerknięciu na opis wydawało mi się, że to jest coś nowego, oryginalnego. Poza tym chyba nie kojarzyłam jakiegoś innego tytułu z motywem opieki społecznej, który się tutaj pojawia z naciskiem na jej negatywne strony, a to właśnie miało się znaleźć w tejże powieści. Poznajemy bowiem Teodora, który wraz z siostrą i bratem wychowali się w takiej rodzinie, że no od lat przerzucani są od jednego domu dziecka do drugiego. No i dzieje się to ponownie, przy czym rodzeństwo tym razem zostaje rozdzielone. Theo za wszelką cenę chce sprawdzić, co dzieje się z siostrą, gdzie trafiła i czy czuje się bezpiecznie, a sam zostaje odwieziony do bidula najgorszego sortu, gdzie dość szybko zdaje sobie sprawę zarówno z nierównego traktowania przez opiekunów, jak i poznaje bardzo przemocowych kolegów. I tu, kurde, był potencjał, żeby poruszyć bardzo trudną tematykę, o ile oczywiście zrobiłoby się to w odpowiedni sposób. No właśnie, bo w wypadku tej książki trudny, kontrowersyjny temat został moim zdaniem potraktowany zbyt rozrywkowo, jakbyśmy mieli napisać pełnego emocji hot fanfika, pomijając przy tym logikę czy racjonalne zasady działania świata. Mam poczucie, że tutaj było kilka pomysłów, do których trzeba było w jakiś sposób doprowadzić, jeżeli chodzi o punkty w fabule, ale właśnie to ich połączenie paradoksalnie się nie klei, bo zaczynamy od tego bidula, pokazujemy okropne warunki, no i pokazujemy tego jedynego brutala, co to najstarszy szef stołówki nad wszystkimi się znęca, ma układy z opiekunami, no i nie można mu podskoczyć, a on podskakuje każdemu. Potem jednak, aby przejść do drugiego tematu, jakim są sprawy rodzinne naszego bohatera i próba wyciągnięcia z drugiego domu dziecka jego siostry, nagle okazuje się, że nasz Theo z tym największym brutalem w domu dziecka zawiera pakt, że tamten chłopak to jednak, jak mówi tytuł, nie jest taki zły, a wręcz przeciwnie, że rodzi się między nimi uczucie. A potem chłopak, który był bity, wręcz maltretowany i zastraszany, rozmawia sobie ze swoim oprawcą o tym, że no, musimy porozmawiać o naszym uczuciu, nie możesz w sobie tego tłumić i w ogóle robi mu terapię z zakresu psychologii, gestalt i samoakceptacji. I wiecie, to wszystko są interesujące motywy, kwestia domu dziecka, kwestia jakichś tam tłumionych instynktów, tak to nazwijmy, ale połączenie tego, romantyzowanie oprawcy Usprawiedliwianie patologii trudnym dzieciństwem albo tłumaczenie, że on jest przemocowy, bo coś czuje do drugiego chłopaka i nie umie tego pokazać, więc zaczyna stosować wobec niego przemoc. I mówienie nam, no chyba rozumiecie, dlaczego się w nim zakochałem. No właśnie, kurde, nie bardzo. On cię terroryzował i poniżał i robi to nadal, nawet gdy jesteście już zakochani. Jakby on nadal będzie przed innymi udawał tego wrednego dupka i swojego kochasia poniżał, bo przecież nie może pokazać przed innymi z bidula, że jest słabym gejem. No jak dla mnie to jest toksyczne. Tak samo przyzwalanie Tio na takie traktowanie. Cała fabuła też nie jest, no, nie w każdym momencie logiczna. Dzieje się szybko. Sprawy prawne rozwiązywane są w jednym dniu i pozdro, że to tak działa. Charaktery tych chłopaków zmieniają się od tak, z enemies to lovers, od wrogów do kochanków nabiera tutaj bardzo dosłownego znaczenia. Takiego na przestrzeni jednego akapitu mniej więcej. I tak, okej, różne są sytuacje i znamy takie przypadki, gdzie ktoś ukrywał swoją orientację, czy sam nie mógł się z nią pogodzić i dlatego, powiedzmy, znęcał się nad innymi osobami. W sensie chłopak nie godzi się z tym, że podobają mu się inni chłopcy, więc zaczyna być takim homofobem do kwadratu. Ale hej, nie mówmy w książce, że to jest fajne i cool i romantyczne. To jest coś, co mogłoby pojawić się w sieci jako fanfic na jakimś tam Wattpadzie, gdzie czytamy tekst z nieco innym podejściem, czytamy dla emocji i niekoniecznie skupiamy się na poprawności elementów takich kojarzonych z typową literaturą, czy to dobrze, czy źle, to już inna sprawa. No ale z takiej perspektywy czegoś totalnie rozrywkowego, na jeden wieczór, enemies to lovers, instant love, do shipowania, przeżywania, nastoletniego piszczenia, jak najbardziej Oni nie są tacy źli, spełnia swoją funkcję. Ale jeżeli zaczniemy przyglądać się poszczególnym scenom, logice, zastanawiać nad motywacjami postaci, nad realną możliwością wystąpienia takich wydarzeń i to w takim tempie, to na każdym kroku coś nie będzie się kleiło. Jestem ciekawa, czy macie mi do polecenia jakieś fajne książki napisane przez influencerów, czy raczej trzymacie się od nich z daleka. Tutaj możecie obejrzeć inne eksperymenty czytelnicze i książkowe wyzwania, których się podjęłam. A dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem. Pa!